Cześć, siemanko, jestem T N T Man, a dzisiaj chciałbym omówić parę zmian z Galactusem, a dokładnie po prostu o Galactusie. Yy, po prostu kiedy możemy się go spodziewać, aż będzie stał tak nad mapą dosłownie, no może nie wiem, czy będzie stał nad mapą, ale wiecie, o co chodzi. Yy, <laughs> I tak dalej, po prostu informacje o Galactusie. Więc no ja już zaczynam ogólnie, więc zaczniemy od pierwszej rzeczy. A pierwszą rzeczą będzie to, że już widzicie po lewej stronie mojego tego Ironmana jest odliczanie. Odliczanie to jest odliczanie do eventu, jak widzicie. Ciągle się zmienia, ciągle lecą sekundy i minuty. <coughs> Przepraszam. I ogólnie kiedy możemy się spodziewać tego Galactusa? No wtedy, kiedy widzicie właśnie na tym zegarze. Następną rzeczą jest to, że w zakładce karnetu bojowego na tej mapie, tak co widzicie, wyzwania mapy piszę, <coughs> jest ten Galactus. I ten Galactus, yy, nie wiem, co to były za dźwięki, yy, i ten Galactus, no po prostu, on jest, wydaje mi się, nie wiem, czy mi się tylko wydaje, ale z godziny na godzinę większy, bo nie wiem, ale mi się tak tylko przynajmniej wydaje. Yy, więc no, ja się zagram solo i wam pokażę jedną rzecz. Yy, w ogóle dzisiaj pojawia się informacja taka, znaczy wczoraj. Yy, możecie sobie przeczytać. Yy, od trzeciej do dwudziestej drugiej będzie event. Aha, to są jakieś te. Ale dobra. W ogóle nie wiem, co to są jakieś za dźwięki dziwne. Ja nie wiem, naprawdę, jakieś dziwne dźwięki u mnie są. Eee, dobra. Yy, więc już zaraz ten. I wam pokażę to miejsce. Polecę na latarnię Lokiego, ponieważ w tamtej lokacji, która jest dokładnie... Eee, czekaj, gdzie to było? Tutaj. Eee, na tej latarni najlepiej widać, a ten Galactus, no... Jest naprawdę już tutaj niedaleko, można nawet go stąd widać. A w sumie nie widać... O, widzicie, rogi widać. W sumie nie tyle co, znaczy rogi, jego hełm. Jakby to w sumie nie jest sam Galactus, tylko jego rogi z hełmu, że tak powiem. No i widzicie. W ogóle zmienił się bus bojowy, teraz wygląda jak jakaś rakieta, czy cokolwiek to jest. Ja, się, ja myślałem, że pod koniec sezonu będziemy, wiecie, latali w Quinjetach i będą, zamiast busu bojowego będzie Quinjet, ale to <laughs> rakieta jakaś. Dobra, nieważne. Więc co, lecimy.
No i widzicie, tam jest, tam już widać te rogi Galactusa. Yy... A poza tym to ostatnio pojawiły się, nie, jak, znaczy jakiś czas temu, wyrwy w niektórych miejscach. Nie wiem, czy to może tokolwiek oznaczać pod względem tego, że Galactus to zrobił, że przybywa, czy nie wiem. Yy, no i co? I jeszcze porozmawiam o paru rzeczach, ponieważ parę rzeczy no już no się pozmieniało. Znaczy od początku sezonu się dużo pozmieniało i chciałbym powiedzieć, co myślę, że zostanie usunięte w następnym sezonie, ale pamiętajcie to, co myślę, bo ja nie wiem, czy to na pewno. Myślę, że może możliwe, że Galactus uderzy i obstawiam, że może to zniszczyć. Może to być jakiś, nie wiem, krater wielki, chociaż nie sądzę. Yy... Jeszcze myślę, że... No bo myślę, że on raczej uderzy albo cokolwiek zrobi. Raczej nie sądzę, żeby niczego nie zrobił na tej mapie. Yy... No i to, no i to są te moje przypuszczenia. No widzicie, to są te rogi Galactusa, w sensie rogi, no. Rogi hełmu. Myślę, że na następnym sezonie też mogą poz poznikać te e, takie, no nie wiem co to w sumie jest, ale te takie struktury yy, różnych bohaterów. Czy ja mam tutaj chłopa? Czy tutaj zawsze ktoś musi polecieć? Ej, ja naprawdę jestem wkurzony. Czemu to jakiś gość jest? I... To, jest a, to albo jest bot, albo zginął, co nie? O, gdzieś się strzela w ogóle chłop. Czy nie wiem, czy chłop. To jest bot, powiem wam, widzę. Widzowie, to jest bot? Okej. <laughs> Okay. Przepraszam, że tak byłem cicho przez chwilę, ale... No nie, to był chyba... Nie wiem, to chyba był bot, ale... Nie wiem. Okej, mamy... Apteczkę, wolę apteczkę od bandażów. Przepraszam, jak teraz coś było słychać. Sobie rozwalimy te rzeczy, przebierzemy się, że tak powiem. No przepraszam, że teraz było słychać szum. Naprawdę. Let's go. W tych domach nie ma niczego innego. Ja naprawdę myślałem, że coś jeszcze będzie.
No ale dobra, okej. W ogóle już się zbliża helikarier. Możliwe, że on będzie nad mapą, ale... No nie wiem, czy będzie na mapie. Postawiam, że w sumie to jest możliwe. O, macy. Yy, możliwe. Ciągle jakiś szum słychać. Przepraszam was widzowie, ale nie wiem. Chyba za niedługo trzeba będzie zmienić słuchawki. Albo mikrofon. Nie wiem. Jeju, ile to jest lutu! Ej, naprawdę. Nie spodziewałem się, że aż tyle znajdę w jakiejś latarni. Bo ja tu rzadko latam, tak tam po monetkę z expem kiedyś poleciałem. Ale widzę, że może częściej trzeba będzie latać. A tutaj nikogo nie ma. No, nie wiem, no, nie wiecie raczej, ale ja wolę jak jest jakaś bitwa niż ten. Niż jak jest... Aha, z tego nic nie dropi, okej. No to sobie weźmiemy apteczkę, no chyba, że ktoś mnie zesnajpi. To będzie beka. Naprawdę. Co widzowie, robimy skok do wody? Chyba nie. Skoczę tutaj. O, ja już myślę, że spadnę, ale jednak nie. No i dobra widzowie, to będą te rzeczy. Nie wiem, czy coś jeszcze zostało zmienione ostatnio na mapie. <coughs> Ale myślę, że mogę dograć tą gierkę. gierkę. No i co? Powiedziałem wam te informacje, tylko według mnie możliwe, że może GALACTUS, jeszcze powiem wam parę rzeczy, <coughs> że GALACTUS może pojawić się też... <coughs> No co jest? Nie mogę się odkaszleć. Yy, że GALACTUS może uderzyć w sam środek wyspy albo uderzyć w Stark Industries, ponieważ to jakby <coughs> tam no w sumie jakby nie patrzeć powstają te busy bojowe i tak dalej. Aha, jest jeszcze szansa, że będziemy walczyli, albo walczyli, albo nie, a będziemy uciekali busem bojowym. Teraz wam powiem rzecz, którą sam wymyśliłem i raczej nie sądzę, żeby się mogła pojawić, bo ostatnio były takie bambiki tam z pierwszego rozdziału w Fortnite. W sklepie, wiecie o co chodzi. I może, może to być zapowiedź starej wyspy, aczkolwiek raczej to możemy wykluczyć. Eee... No nie, no bo jakby, nie wiem, GALACTUS zderzył ten cały punkt zerowy, znaczy wziął, znaczy nie wziął, wiecie o co chodzi. To <clears throat> mógłby po prostu, no byłaby, nie wiem, mogłoby to tak wyglądać, że yy, no po prostu Bo ja bym na przykład na miejscu tam Galactusa to bym od razu zaatakował pierwsze co. No to wiecie, Stark Industries, no bo to jest jakby nie, takie miejsce, w którym no jakby nie patrzeć, to w sumie najwięcej rzeczy byłoby sensownych i w ogóle, jeju, no bo tam dużo rzeczy powstaje, wiecie, na ochronę wyspy. Czemu to jeszcze nikt nie zlikwidował tych pomagierów? Zobaczymy, że safe jest otwarty. No ale że ja nie trafiłem? Na konsoli? Co jest? Czemu ja nie mogłem trafić? To jest pytanie. Nie, dobra, safe jest otwarty, ale... Aha. Ok. Ej. To jest karta, to beka. Nie, nie ma karty. Ma granaty. Dobra, szczerze jestem taki mało, mało energiczny, ale strasznie jestem zdziwiony, że jakiś... Nie wiem, no bo jakby, nie wiem, albo ktoś tu zginął, albo nie wiem, albo nie wiem, albo ktoś nie ogarnął, to, to, że save w tej grze. Nie mam pojęcia. <laughs> Naprawdę. O, są małe potki, tam na górze były jeszcze. Się boję, że zaraz mi ktoś skoczy tutaj. Wkurzę się wtedy, powiem. Yy, no ale dobra, lecimy. Okej. Jak widzicie, coś tu chyba jeszcze jest. Nie wiem. Wiem tylko tyle, że to może być wygrany mecz. Aha, to jest ten Duma. Ja myślałem, że to jakiś gracz, który udaje. No i co, jakby nie patrzeć, to myślę, że moje tarty są w miarę ten. Ale może gdyby powróciła stara wyspa, to by było fajne, ale raczej nie sądzę w to. I raczej sądzę, że to możemy wygrać, bo jakkolwiek to zabrzmi, ale na jakiej... No bo raczej ja bym, nie wiem, jakbym ja był twórcą, to bym powiedział, nie będę też tworzył nowej mapy, bo też nie jest wykluczone, że będzie ta nowa mapa, jakby. Yy, ale raczej bym nie tworzył nowej mapki specjalnie, tylko pod nowy sezon, bo... Znaczy, nie by stworzyli pod nowy sezon mapkę specjalnie, ale no raczej nie sądzę, żeby tworzono specjalnie jeszcze raz mapkę, tylko po to, żeby ten, ale no to nie jest wykluczone oczywiście, mówię. Ale ja bym na miejscu twórców, znaczy zrobiłbym, ale wiecie, znaczy nieważne, no. Ja na miejscu twórców to zrobił, ale z drugiej strony to za, na, zapewne dosyć trudne. Kto mi tutaj strzela? Aha. Chłopie, czy ty... Chyba poza, pożałujesz zaraz chyba tego, że to zrobiłeś, ale dobra. Nie no, ale że ja nie, ale że ja nie mam cela. Dobra, dostał. pięćdziesiąt. Pyk. Elo. Aha. Ktoś tu idzie.
<laughs> No i dziki zaraz mu rzucę. Nie trafią? Nie trafią. Może trafią? Nie wiem. Ej, beka byłaby, gdyby to był win. Ci mówię, dogram tą gierkę i będę mówił za rzeczy. Przepraszam, że tak mało mówię, ale... Ten. No i słuchajcie. I to jest moja ta teoria. Ale raczej, ona, raczej nic się z tego nie stanie. Co się dzieje? Aha. Aha, dobra, nieważne. Yy, I ta, ta, ta teoria raczej się nie sprawdzi, ale no kto wie. To nie jest wykluczone. No i ojej, widać te rogi. Dobra, i słuchajcie widzowie. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Wiem, że no tak wolno mówię, ale gram ten odcinek jakby nie patrzeć dla kolegi. Trochę, bo mój kolega trochę nie zna fabuły Fortnite'a, a mówi, że chciałby trochę poznać ten, więc powiedziałem, no okej, dobra. Byku. Masz. I tak... Ojej, już jakbym przegrał z botem, bo to był chyba bot. To była beka. I czy ja muszę uciekać helikopterem? Wiecie, ja, ja wejdę jednak do wyrwy. No i dlatego właśnie powstał ten odcinek. Mam nadzieję, że mój kolega zostawi łapkę w górę. Raczej tak. A więc no, pozdrawiam cię, e, Patryk, bo ma na imię Patryk. No ale że ja nie umiem trafić? Dobra. Nejdy lecą. Okej. O ty byku. Jaki cwany. To jest bot czy co? Ja raczej nie sądzę, bo boty za bardzo nawet nie umiem wybudować. No i po co ja na niego leciałem? I po co ja na niego leciałem? Teraz to już przegram to. Jak ja przegram na bota, to się wkurzę. Naprawdę. Oj, chyba tutaj... Ej, ten byku tutaj jest, czy nie? Wiecie, ja wiem, że to nie jest mądre tak budować na wysokościach. No i dobra, tam jest wodospad. Wąwóz. Taki bardziej, o nie? Nie, jestem w burzy, jestem w burzy. Nie, jednak już nie jestem, elo. A ja nie buduję i tak Skybase'a. Wiecie, czy kiedyś w ogóle budowaliście Skybase'a? Ja nigdy. Kiedyś chciałem spróbować, ale się boję, że za to nie wiem. Znaczy raczej nie można wyrwać bana, ale się zawsze boję. <gasps> Nie! Aha. Czekaj, ja wpadłem do wody, co nie?
Um, no to nieźle zrobiłem, co nie? Że podjechałem gościa. Dobra, no i to są te moje teorie. Raczej one się nie sprawdzą, bo raczej nie sądzę, ale kto wie, kto wie. Może się pojawi, może tak będzie. Yy, ja oczywiście was zapraszam na jakieś inne moje filmy. No i co? Czekamy na event. Bo zostało... Teraz gdy to nagrywam. osiem dni, dziewięć godzin, dwie minuty i dwadzieścia sekund. Więc no. Yy, nieźle. Yy, może sobie jeszcze nawet zrobimy jakiś przegląd sklepu. Mamy niszczycielkę serc. Dziwna nazwa. Ej, ładny skin, ładny skin. Jak za... A mi się, mi się kojarzy, bo jakaś tam była przepustka, była czy coś takiego. Niedawno mówione. Szykana, ale ładny skin. Powiem wam, w tej wersji bardzo ładnie to wygląda. Mam jeszcze ścigacz, jeszcze ładniejszy. No fajny skin. Yy, aha, jeszcze mamy ten. Ten też ma parę styli. Spoko. Mamy krzaczorka. Krzaczorek bardzo fajny skin, polecam go kupić, jak za tysiąc dwieście jest superowy. I ma właśnie taki styl, czekajcie. O, właśnie taki. Czy tamten jeszcze i ten. I jeszcze taki, o. On był tam w Halloween do odebrania, ja go mam. Yy, miodowe uderzenia, bardzo też fajne. Ja tego nie kupiłem, niestety. Mamy Fortunę. <coughs> Jakoś za bardzo mi się ten skin nie podoba. Renegat, kurczę, nie lubię takich defaultowych skinów. Ja po prostu no, nie lubię takich defaultowych skinów, więc mi się tak za bardzo nie podoba. Komiksowe kolory. Ej, czekaj, to jest tak, to jest nowe. Ej, fajne malowanie. Ej, fajne, no, spoko. O nie, no i co ja teraz zrobiłem? Patrzcie, czekajcie. O, to tak wygląda. Fajne malowanie. Czysty taniec, spoko. Gorączka nocy. Fajne, też bardzo fajna emotka. Ujęcie czternaście, ej, mega fajne, jak za dwieście, super jest. E, tu mamy jeszcze na przykład takiego gracza i to wychodzi tam taniej niż jakby kupić osobno te wszystkie rzeczy. Okej, jeszcze nie Mult Kanada. Okej. Ej, fajny, fajny skin. <laughs> Emotka, prawdziwe serce. E, no i ostatnio w ogóle była ta lotnia podniesione piaski w sklepie. Nawet nie wiem, czy wczoraj, ale chyba przedwczoraj. <coughs> I driver, czyli bardzo spocony kilof. Venoma jeszcze oczywiście mamy. Ja nie lubię tego skina, ale ma fajny plecak. Znaczy kilof w sensie.
I można jeszcze krzyczeć tak jakby. Okej. Czarna wdowa, można sobie jeszcze kupić cały pakiecik. To jest taka nowa czarna wdowa. Kiedyś była taka. Trochę inna. Mieszanki Deadpoola to raczej widzieliście już, więc tak szybko tylko nawet nie będę mówił, co to jest. Skuterek, fajna motka. Yy, tylko po prostu wam będę tak okręcał szybko, wiecie. Możecie jeszcze osobno sobie wszystko oczywiście kupić. <coughs> No co ja mam z tym kaszlem? W ogóle ostatnio jakiś katar mam taki. I to w ogóle jeszcze można tak założyć? Jest chyba tylko, tylko na niego. Ale dobra, okej. Ha, jeszcze można osobno. Psilotnia, psi ostrze, sztylety prawdopodobieństwa i niepowstrzymana siła. Mi się... No to kiedyś był hype, ale teraz takie kilofiki są w karnecie, ale taki był kiedyś no to hype. Znaczy może nie to jest hype, ale dużo osób kupiło to. No ja też się zastanawiałem nad kupnem, ale nie było stać. Psilotnia. Bardzo ładne, bardzo ładne. Ghost Rider, to już chyba pokazywałem w, tam w którymś odcinku. Spoko, no tutaj są skiny, można jeszcze osobno kupić, to tak jeszcze ten... O, <coughs> ten kill jakiś mi się jakoś, nie wiem, podoba. Fajny jest taki nawet. Zestaw Daredevila, Daredevila już zapewne widzieliście, ma fajny plecak, taki, że dużo nie zasłania ekranu i w ogóle. <clears throat> Kije Daredevila też fajne, Daredevila, przepraszam, skrzydła diabła to się nazywa. Tak jest ilustrowane, okej. Kapitan Ameryka, on ma mega fajny kill i plecak. Wspaniały salut. <coughs> To kiedyś przez przypadek kupiłem i potem to zwróciłem, bo naprawdę <laughs> się wkurzyłem, że to przez przypadek kupiłem. Blade'a mamy. Blade ma jeszcze kurtkę. Według mnie w kurtce jest miliard razy lepszy. Miecz Dampira. Fajny jest. Jak go wyciągacie, to macie taki, co nie? Kozacki jest ten miecz. On chyba, on jest do każdego skina, ale kozacki jest w tym sensie miecz. No. Karta Dampira. Fajne, fajne. Gruchotacze, gruchotacze Hulka. Hulkbuster też takie jakby Iron Manowe, co? Okej. Fotka. Okej, fajne. I latacz dzienny. Kurczę, i fajna lotnia. Więc to by był dzisiejszy w ogóle sklep. Dzisiejszego sklepu co mogę polecić? Mogę polecić szykanę ze swoma trzema stylami. <laughs> Ścigacza, który ma też trzy style. Kilofik też spoko.
Niszczycielska, se niszczycielka serc, spoko. I krzaczorek to jest według mnie najlepszy dzisiaj skin ze sklepu. Ja myślę, że dzisiaj się pojawi skin, ten pakiet z Midasem Rexem i Deadpoolem, znaczy Deadpoolem, Jokerem. A szkoda, że się nie pojawi. Ciekawe, czy on się w ogóle pojawi w sklepie, bo z tego co wiem, to on jest jako taki pakiet jakby fizyczny, tak zwany, że czegoś wiecie, do sk- że się idzie do sklepu, kupujesz takie coś, to mi przypisujesz kodzik czy coś, czy coś takiego. Więc to, to by były te informacje. Mam nadzieję, że wam się film spodobał i że zostawicie łapkę w górę, co jest. <laughs> No i tyle. No i widzowie, no, zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, a więc, no, pa. Wierzę w was, że zostawicie. I was żegnam jeszcze w tym. No i co?